Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie ostatnie uzupełnianie kolekcji Topps Match Attax Extra sezon 2020-2021. Taki pliczek kart dzisiaj mamy do włożenia i zobaczymy na końcu, ile brakuje jeszcze kart, żeby zakończyć tą edycję. Zaczynamy z kartami Squad Update. No i tutaj mamy z numerem czwartym Minamino z Liverpoolu. To była brakująca tutaj karta na tej stronie. Następnie z numerem 20, nie, 19 mamy Jamesa Justina z Leicester. Numer 21 Albrighton, również Leicester. Z Tottenhamu Hart, bramkarz. Następnie 25 Cedric, Arsenal. 26 Partey, Thomas Partey z Arsenalu, więc na razie mamy wszystko. Numer 38 tutaj Valverde z Realu. Z Barcelony Sergiño Dest, 40. 42 Pedri, również Barcelona. Czyli wszystko. Tu jest komplet. Tutaj brakowała karta Kolarowa z Interu. Też już ją mamy. Na tej stronie z numerem 64 Smalling z Romy. I tutaj karta z numerem 79 Tagliafico z Ajaxu. I mamy komplet 80 kart Squad Update z tej kolekcji. 81 nie było, zostawiłem tutaj miejsce wolne. Czyli na razie mamy komplecik. Z kapitanów brakowała jedna karta, numer 6, Hugo Lloris z Tottenhamu. I tutaj właśnie tę kartę teraz wkładamy. Też jest komplet. Wszystkie karty w albumie, aż do numeru 24. No i teraz karty Away Kit. Tutaj mamy z numerem trzecim Lindelöfa z Manchesteru United. Czyli wszystko, tu jest komplecik. Dopiero tutaj numer 20. Koulibaly już jest. Czyli w sumie 20 tutaj brakuje. Będę musiał sprawdzić jeszcze po odcinku, czy ją mam, ale raczej tak, bo musiałem pomylić właśnie numery 18 i 19 i 20. Czyli Blind tutaj 24.
Następnie karty Time to Shine, dwójeczka Harwood Bellis, piąteczka Tanganga z Tottenhamu. Tutaj na pewno będę miał tą kartę, więc po odcinku ją włożę sobie. 5, 6. Tu są wszystkie karty. Tutaj również numer 24 Gravenberch z Ajaxu. Też jest komplet. Następnie mamy karty Top Speed Talent. Tutaj brakuje szósteczka. Mamy ją, Sissoko z Tottenhamu. Następnie dziesiątka Diego Costa. Czyli tu jest wszystko. Action Highlights również wszystko. Karty Mega Value. I tutaj jest numer 11 Jordi Alba. Brakuje nam karta z numerem 16. Co to w ogóle jest? Zaraz zerkniemy sobie. Mega Value. 16 z Interu Barella. Czyli jedna karta nam tutaj brakuje. Teraz karty Klub 100. I tu jest największy problem, bo jest najwięcej braków. Jest tutaj siódemka Henderson i dziesiątka Cristiano Ronaldo, a więc dużo jeszcze brakuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart brakuje do końca. Miałem Upamecano, tutaj któryś numer był piąty albo szósty, ale uszkodzona była, więc nie wkładam jej. Więc tutaj mamy kolejne braki. Z kart Baller mamy dwie brakujące, czyli tutaj z dziesiątką jest Modric i Di Maria z numerem 22, więc tu już jest komplecik z tymi kartami Baller. Sygnatur brakowała mi jedna sztuka, João Felix z numerem 6, więc jest. Tutaj druga karta Hat-Trick Hero Darwin Nunez też jest, więc tu mamy komplet. No i na koniec zostały nam karty Man of the Match do włożenia. Jamie Vardy z numerem 3 jest. Następnie Julien, szósteczka z Celticu. Numer 11 David Silva, Sociedad. Więc na razie komplet. Tutaj mamy 14 Mkhitaryan z Romy. 16 Leroy Sané z Bayernu.
I numer 19 Marco Verratti z Paris Saint-Germain, więc jest komplecik kart Man of the Match. Przeliczmy, co brakuje. Tutaj jest komplet, wszystko, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart. Klub 100 brakuje. Jedna karta Mega Value to jest 6. No i tu było wszystko. Plus ta brakująca karta Away Kit. W sumie powiem Wam, że mam tutaj moje pudełka z kartami, więc może tak na szybciutko sprawdzimy. Może się uda tą kartę gdzieś tutaj wyłowić. Tylko teraz, jak wiecie, wszystkie karty tutaj są wymieszane. Ciężko, moi drodzy, będzie. Nie będę kombinował, bo to i tak dużo czasu by zajęło szukanie tej karty. W każdym bądź razie, jak będzie, a raczej tak, to ją sobie włożę i będzie brakować 6 kart do końca tej edycji. Główny problem jest z kartami Clubs. Clubs to mało wpada tych kart, a jak wpadają, to powtórki tych samych właśnie zawodników. Varane mi często wpada, Ter Stegen, Havertz, no a pozostałe, jak widzicie, nie bardzo. Czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie tej kolekcji i dzisiejszego uzupełniania. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!